Jadłeś dziś rano owsiankę? A co jeśli powiem ci, że nawet owsianka może cię zabić? Kamera monitoringu uchwyciła straszny wypadek, który przydarzył się pewnemu hinduskiemu kucharzowi. 29 lipca 2022 roku Mutu Kumar gotował ogromny garnek owsianki na festiwal Diwali, najważniejsze święto w stanie Tamil Nadu. Podobno tego dnia kucharz był trochę podchmielony. Nie mogąc utrzymać się na nogach, wpadł do garnka z gorącą owsianką i niemal ugotował się na śmierć. Chociaż Mutu Kumar został wyciągnięty z wrzątku, zmarł z powodu poparzeń obejmujących 65% jego ciała. Okazuje się więc, że w każdej chwili można zostać zabitym przez najbardziej niewinne rzeczy. Lubisz gorące kąpiele? A czy wiesz, jak gorąca musi być woda, aby ugotować cię na śmierć? Choć temperatura wody wynosząca 43 stopnie Celsjusza jest stosunkowo bezpieczna, jej działanie może być śmiertelne, ponieważ próg bólu człowieka wynosi około 42 stopni. Warto również zauważyć, że dzieci i osoby starsze mają cieńszą skórę i doznają poważniejszych obrażeń po krótkotrwałej ekspozycji na gorącą wodę. Oparzenie trzeciego stopnia może wystąpić po 10 minutach w wodzie o temperaturze 49 stopni, a już po jednej sekundzie w wodzie o temperaturze 71 stopni. Ale nie myśl, że twoja łazienka to jedyne miejsce, w którym może się zdarzyć taka sytuacja. 11 października 2012 roku 62-letni Jose Melena wykonywał swoją codzienną pracę w kalifornijskiej fabryce Bumblebee Foods, która produkowała konserwy rybne i owoce morza. Jose zajmował się konserwacją techniczną 11-metrowego pieca znajdującego się wewnątrz cylindrycznego pieca przemysłowego. Służył on do sterylizacji puszek z tuńczykiem. W pewnym momencie współpracownicy mężczyzny zorientowali się, że od kilku godzin nie widzieli go w pracy. Zaczęli go szukać, ale wyglądało na to, jakby rozpłynął się w powietrzu. 2 godziny wcześniej Jose wszedł do pieca, aby przeprowadzić inspekcję. Jednak inni pracownicy nie zauważyli, że mężczyzna jest w środku, więc załadowali do niego ponad 5,5 tysiąca kilogramów puszkowanego tuńczyka, przypadkowo zamykając swojego kolegę w tylnej części pieca. Kiedy Jose znalazł się w tej pułapce, piec został włączony do temperatury ponad 130 stopni Celsjusza. Zginął w pierwszych sekundach, ale jego ciało pozostawało w gotującej się masie przez około 2 godzin. Dyrektor wykonawczy zakładu Angel Rodriguez oraz były kierownik do spraw bezpieczeństwa Saul Flores zostali oskarżeni o trzykrotne naruszenie przepisów nałożonych przez Wydział Bezpieczeństwa i Higieny Pracy. Zastępca prokuratora okręgowego, który prowadził sprawę, powiedział, że pomimo ponad 20-letniego doświadczenia i pracy przy około 40 sprawach o nieumyślne spowodowanie śmierci, wypadek Jose charakteryzował się najgorszymi warunkami śmierci, jakie kiedykolwiek widział. Początkowo dyrektor wykonawczy firmy oraz kierownik zostali skazani na 3 lata więzienia i grzywnę, jednak ostatecznie kara została złagodzona, ponieważ oskarżeni podobno przyznali się do winy. Firma Bumblebee zapłaciła rodzinie Melena 1,5 miliona dolarów. Jednak to nie był ostatni raz, kiedy czyjeś zaniedbanie doprowadziło do przerażającej śmierci.
Na przykład ten film przedstawia wydarzenia, które miały miejsce w 2019 roku w Penzie w Rosji. Jak widać, samochód z dwoma pasażerami próbuje ominąć dziurę w drodze powstałą w wyniku pęknięcia rury. Niemniej jednak pojazd i tak wpada do niej. Na pierwszy rzut oka dziura nie jest aż tak duża. Jednak rura była wypełniona bardzo gorącą wodą używaną do ogrzewania. W rezultacie samochód znalazł się we wrzącej wodzie, a dwaj pasażerowie zostali uwięzieni. Gdyby lokalne władze zwróciły uwagę na konserwację rur, a pracownicy służb komunalnych zareagowali szybciej i ograniczyli ruch pojazdów w pobliżu niebezpiecznych miejsc, ci dwaj ludzie nie zostaliby ugotowani na śmierć w swoim samochodzie. Ale zdarzają się przypadki, w których oprócz zaniedbania ze strony innych, ofiara jest także odpowiedzialna za własną śmierć. Na przykład w Parku Narodowym Yellowstone ludzie giną prawie regularnie, ale napływ turystów nigdy nie ustaje. Główną atrakcją Yellowstone jest to, że można tu zobaczyć niezliczone baseny geotermalne, gorące źródła i gejzery. Ich temperatura może osiągnąć 250 stopni Celsjusza. Samo stanie w pobliżu może skutkować poparzeniami trzeciego stopnia. Dlatego należy poruszać się wyłącznie po specjalnie wybudowanych drewnianych ścieżkach, nie schodząc z nich ani o krok, jednak czasami nawet to nie wystarcza. W 2006 roku sześcioletni chłopiec ze stanu Utah doznał ciężkich poparzeń po poślizgnięciu się na mokrym drewnianym pomoście w pobliżu gejzeru Old Faithful. Wpadł do gorącej wody i cudem przeżył. Ten przerażający wypadek nie stał się jednak przestrogą dla 23-letniego Colina Nathaniela Scotta z Portland w stanie Oregon. W 2016 roku odwiedził park razem ze swoją siostrą. Oboje zeszli z drewnianej ścieżki i przeszli ponad 180 metrów po obszarze Norris Geyser Basin. Nagle wybuchła gorąca woda, całkowicie oblewając Colina. Na szczęście jego siostra znajdowała się nieco dalej i natychmiast pobiegła po pomoc. Strażnikom nie udało się nawet odnaleźć ciała jej brata. I zaledwie 6 lat później doszło do identycznego wypadku. Ale tym razem, co dziwne, ofiarą nie był żądny adrenaliny młody człowiek, lecz 70-letni Il Hun Ro. Zszedł z wyznaczonej ścieżki i pośliznął się do Abyss Pool, znajdującego się w West Geyser Basin przy jeziorze Yellowstone. Zdarzyło się to 31 lipca. Dopiero 16 sierpnia w gorącym źródle o temperaturze 78 stopni i głębokości 16 metrów ratownicy odnaleźli but i fragment stopy. Testy DNA potwierdziły, że szczątki te należały do Ila. Jednak wszystkie te ofiary były mniej lub bardziej świadome ryzyka, jakie podejmowały, podobnie jak osoby wykonujące potencjalnie niebezpieczne zawody, choć przyczyna ich śmierci nie wynika z poszukiwania mocnych wrażeń, lecz z codziennych obowiązków zawodowych.
25 lutego 2022 roku nurkowie, pracownicy firmy konserwacyjnej LMCS, wykonywali swoje obowiązki w zakładzie naftowym Paria Fuel Trading, znajdującym się w mieście Pointe-à-Pierre. Zespół składał się z Kazima Alego Juniora, którego ojciec pełnił funkcję dyrektora wykonawczego, lidera grupy Fyzala Kurbana, a także Josefa Henry'ego, Rishiego Nagassara i Christophera Budrama. Ich zadaniem było zamontowanie rury odprowadzającej. Aby to zrobić, musieli pracować wewnątrz rury o średnicy 90 cm, która znajdowała się pod wodą, około 400 metrów od brzegu w zatoce Paria. Nurkowie zanurzyli się na głębokość 18 metrów, gdy nagle zawór bezpieczeństwa, który umożliwiał im bezpieczne przebywanie wewnątrz rury, gwałtownie się otworzył. Spowodowało to potężny efekt próżniowy, który wciągnął wszystkich pięciu mężczyzn głęboko do rurociągu. W tym momencie syn Kurbana Michael pracował w pobliżu na swojej łodzi. Usłyszał wezwanie alarmowe przez radio i natychmiast udał się na miejsce zdarzenia. Na miejscu nie zauważył nikogo prowadzącego akcję poszukiwawczą, więc sam podjął inicjatywę, wzywając na pomoc swojego brata, wujka i przyjaciela, którzy również byli nurkami. Podczas nurkowania odnalazł jednego z pracowników, Budrama, na głębokości około 15 metrów wewnątrz rury pokrytej ropą naftową. Chwycił go i wyniósł na powierzchnię. Następnie Michael wrócił, by szukać swojego ojca, ale znalazł jedynie sprzęt do nurkowania. Nie mógł się dalej poruszać, ponieważ ograniczała go długość liny asekuracyjnej. Jego zespół usłyszał dziwne dźwięki dochodzące z rurociągu i był gotów kontynuować poszukiwania, ale nie pozwolono im na to, ponieważ byłoby to naruszenie zasad bezpieczeństwa. Christopher Budram doznał poważnych obrażeń, ale poczuł się lepiej po leczeniu w komorze hiperbarycznej z wysokim stężeniem tlenu. Mężczyzna powiedział, że w momencie, gdy został wciągnięty do rury, zobaczył pozostałych nurków w poduszce powietrznej. Jeden z nich był ranny i nie mógł się poruszać. Firma Paria twierdziła, że prowadziła nadzór nad nurkami z brzegu podczas ich pracy i że w momencie wypadku jej przedstawiciele natychmiast skontaktowali się ze Strażą Przybrzeżną, a nurkowie ratunkowi byli gotowi do działania. Jednak rodziny ofiar oświadczyły, że firma pozwoliła na wysłanie kamer zdalnych do rurociągu dopiero 12 godzin po pierwszym wypadku. Co więcej, ratownicy nie chcieli wejść do rury, dopóki jej zawartość nie zostanie wypompowana. Przez kolejne 2 dni istniała pewna nadzieja, że zaginieni nurkowie mogli przeżyć właśnie dzięki kieszeniom powietrznym. Jednak nikt nie zszedł do rury, aby uratować pozostałych nurków. Dziś uważa się ich za zmarłych. Jak widać, w takich sytuacjach nikt może nawet nie przyjść z pomocą. Nawet jeśli zespoły ratunkowe wykorzystają wszystkie dostępne środki, aby uratować ofiarę, może się to po prostu nie udać.
W 2009 roku 26-letni speleolog John Jones postanowił zbadać głębiny hydrotermalnej jaskini Nutty Putty, znajdującej się w stanie Utah. Jest ona znana z wąskich i śliskich tuneli, zakrętów i krętych korytarzy. Jaskinia ma długość 413 metrów i głębokość 44 metrów. John i jego brat Josh uwielbiali speleologię od dzieciństwa, a wiele lat później postanowili wrócić do tego hobby, wybierając się do Nutty Putty wraz z 9 przyjaciółmi. Przez pierwszą godzinę wyprawa przebiegała pomyślnie. Grupa eksplorowała największą komnatę jaskini zwaną Big Solid. Następnie John postanowił przejść przez słynnie trudny wąski korytarz zwany Brit Canal, który prowadził do większej przestrzeni. Jednak kiedy tylko wszedł do tunelu, speleolog nie mógł dostrzec jego końca. W pewnym momencie John zrobił zły krok i wpadł do niemal pionowej szczeliny. Samodzielne wydostanie się było niemożliwe. Szczelina miała zaledwie 25 na 46 cm szerokości. John utknął, leżąc głową w dół na głębokości ponad 30 metrów pod ziemią. Josh próbował wydostać swojego brata, ale bezskutecznie. Następnie pobiegł po pomoc. Najpierw ratownicy próbowali posmarować ściany jaskini smarem, aby pomóc Johnowi wyśliznąć się ze szczeliny, ale to nie pomogło. Potem użyli liny ratunkowej, wiążąc jeden koniec wokół nóg Johna i ciągnąc za drugi. Jednocześnie ratownicy wiercili skałę w pobliżu ofiary, ale była zbyt twarda. W ciągu godziny udało im się przewiercić tylko kilka centymetrów. Tymczasem stan Johna się pogarszał. Problem polega na tym, że serce ma znacznie trudniejsze zadanie, gdy człowiek znajduje się w pozycji do góry nogami. Krew nieustannie napływała do mózgu Johna. Sam mężczyzna wpadł w panikę i szarpał się na boki, co tylko pogarszało sytuację. Ratownicy ponownie próbowali wydostać go za pomocą liny i gdy niemal udało im się go uratować, skalny łuk przy jego stopach, do którego była przywiązana lina, zawalił się. Po tym John ponownie wpadł w szczelinę. Wydawało się, że jeszcze głębiej niż wcześniej. Kamienie zaczęły spadać na ratowników, a jeden z nich stracił przytomność. Mimo to nie poddali się, a gdy w końcu udało im się wydostać Johna, zauważyli, że jego oddech był ledwo wyczuwalny. Nie przeżył tej próby i zmarł. W sumie 137 ratowników przez 27 godzin niestrudzenie pracowało, aby go uratować, a niektórzy z nich przyznali, że była to najtrudniejsza akcja ratunkowa w ich karierze. Ponadto władze uznały, że wydobycie jego ciała z jaskini jest zbyt trudne, dlatego na zawsze pozostanie to miejscem jego spoczynku. Zaledwie tydzień po tragedii postanowiono na zawsze zamknąć tę część jaskini dla zwiedzających.
Jednak jeśli John utknął z powodu swojej ciekawości, niektóre ofiary straciły życie przez obsesyjne pragnienie przewyższenia swojego idola. W 1990 roku, w przeddzień Halloween i rocznicy śmierci słynnego magika Harry'ego Houdiniego, jego naśladowca Joseph Burrus postanowił zrobić prawdziwe widowisko. Zaplanował sztuczkę, w której miał zostać pogrzebany żywcem. Wszyscy zdawali sobie sprawę, że przeprowadzenie takiego triku bez szwanku było niemożliwe. Ale nikt nie zdołał odwieść Josepha od tego pomysłu. Aby wywołać sensację, Burrus założył biały smoking i białe lakierowane buty, a następnie przyjechał białą limuzyną do Blackbird Family Entertainment Center. Przedstawienie się rozpoczęło. Magik został zakuty w kajdanki i zamknięty w plastikowej trumnie, a następnie umieszczony w grobie na głębokości 2 metrów. Następnie zasypano go 7 tonami ziemi i mokrego betonu. Ale to niebezpieczeństwo tylko zwiększyło ekscytację publiczności. Im trudniejsza sztuczka, tym lepiej dla sławy magika. Zwłaszcza że Houdini wykonywał tę sztuczkę znakomicie. Sam Joe również wykonał ten sam trik rok wcześniej, choć bez betonu. Postanowił go dodać, mając nadzieję, że prześcignie Houdiniego. Zapomniał jednak wziąć pod uwagę, że mokry beton waży więcej niż błoto. A w tym przypadku mówimy o prawie 3000 kg mieszanki. Magik musiał w ciągu minuty uwolnić się z kajdanek, wydostać się z trumny, przebić się przez błoto i beton, a następnie zaszokować publiczność, teatralnie wyciągając rękę z ziemi. Musiał zrobić to wszystko dość szybko, a ponadto wstrzymać oddech, aby przebić się przez mieszankę betonową. Jednak coś poszło nie tak. Minęło już 5 minut, a magika wciąż nie było widać. Jak się okazało, ciężar betonu wcisnął trumnę na 60 cm w głąb ziemi. Asystenci Burrusa rzucili się na ratunek magikowi. Wydostali go z dołu, po czym ratownicy medyczni próbowali reanimować Josepha, ale było już za późno. Eksperci przypuszczają, że przyczyną śmierci było uduszenie. Oznacza to, że Burrus zmarł, ponieważ beton dostał się do jego dróg oddechowych lub dlatego, że ciężar na jego klatce piersiowej był tak duży, że nie mógł oddychać. Po wypadku jego asystenci przypomnieli sobie, że ciągle mylił się w obliczeniach dotyczących ilości betonu, jaką należało wlać do grobu. Tak więc jego żądza władzy spłatała mu figla. Zginął we własnej pułapce. Prawdopodobnie pułapka pokonała 71-letniego fryzjera Bernarda Gora. 6 stycznia 2017 roku miał spotkać się ze swoją żoną Angelą w pobliżu centrum handlowego Woolworth w Sydney, ale pan Gore nigdy się nie pojawił. Kobieta podniosła alarm kilka godzin po tym, jak nie zjawił się w centrum. Policja przeszukała galerię handlową, ale nie znalazła mężczyzny. Wyglądało to tak, jakby zniknął z powierzchni ziemi w najbardziej tajemniczy sposób. Jednak 27 stycznia pracownik wszedł na klatkę schodową i zobaczył ciało starszego mężczyzny.
Sądząc po pozycji ciała, wyglądało na to, że Bernard usiadł na krześle, a następnie upadł z niego twarzą do przodu. Problem w tym, że Gore cierpiał na demencję. Po przejrzeniu nagrań z kamer monitoringu Bernard został zauważony, jak przechodzi przez drzwi ewakuacyjne na czwartym piętrze, które następnie zamknęły się za nim. Po prostu zapomniał, jak się tam dostał i stało się to dla niego zadaniem nie do wykonania. I zgubił się w rozległym labiryncie schodów i korytarzy. Można powiedzieć, że Bernard trafił do Backrooms, mitycznej lokacji znanej z legend miejskich i gier grozy. To miejsce pełne skomplikowanych korytarzy, z których nie sposób się wydostać, a ta przerażająca podróż może trwać wiecznie. Oprócz tego istnieją legendy o przerażających istotach zamieszkujących Backrooms, które polują na ludzi. W rzeczywistości jednak w historii Bernarda nie ma nic nadprzyrodzonego. Starszy człowiek z demencją po prostu utknął w zamkniętej przestrzeni bez pomocy i pożywienia. Jednak niektóre historie są straszniejsze niż dziwaczne relacje o śmierci. To opowieść o tym, co zwłoki mogą zrobić po śmierci człowieka. Jedynym miejscem straszniejszym niż Backrooms jest prawdziwy korytarz w kostnicy, gdzie rzeczywiście dzieją się zjawiska nadprzyrodzone. Na przykład można tam zobaczyć ciało martwej kobiety na łóżku w chińskim szpitalu. I to, że nagle coś półprzezroczystego wylatuje z ciała. Osoby wierzące w życie pozagrobowe są przekonane, że kamery uchwyciły duszę opuszczającą ciało. Nie ma naukowego wyjaśnienia tego zdarzenia. A to z kolei jest indyjski szpital. Nie bójcie się, ludzie leżący na podłodze żyją, po prostu śpią. Ale spójrzcie na koniec korytarza. W pewnym momencie pojawia się czarna sylwetka i szybko przemyka obok. Czy to możliwe, że mistyczne istoty z ukrytych pomieszczeń naprawdę istnieją? Skąd jednak mamy pewność, że te nagrania nie są jedynie sztuczką montażową? Musimy zwrócić uwagę na opowieści pracowników kostnic, którzy twierdzą, że w ich miejscu pracy dzieją się tajemnicze rzeczy. Na jednej z anonimowych stron internetowych nieznana dziewczyna podzieliła się następującą historią. Pewnego dnia była w pracy w kostnicy, gdy rozpętała się burza. Była zupełnie sama i nie mogła opuścić budynku, ponieważ było to zbyt niebezpieczne. Problem polegał na tym, że kostnica znajdowała się w piwnicy szpitala, który z kolei leżał w pobliżu zbiornika wodnego. Woda więc zaczęła się podnosić w budynku, a dziewczyna nie wiedziała, czy ktokolwiek będzie w stanie do niej dotrzeć. Musiała przenieść wszystkie ciała na najwyższe półki, aby nie zamokły i nie zostały porwane przez wodę. Modliła się, aby generatory nie przestały działać i nie pozwoliły ciałom się rozmrozić. Nawet w tej niebezpiecznej sytuacji myślała o swojej pracy. Powódź była tak ekstremalna, że dziewczyna musiała wspiąć się na swój stół i stać na nim przez około 2 godzin, aby nie umrzeć z wychłodzenia w lodowatej wodzie. Nagle usłyszała pukanie dobiegające z jednej z chłodni, do której wcześniej przeniosła jedno z ciał. Było dość głośne i uporczywe. Dziewczyna była przerażona, ale nie miała dokąd uciec. Była uwięziona z ciałem, które ożyło. Gdy burza się skończyła i pracownicy szpitala przyszli po nią, poprosiła ich, aby otworzyli chłodnię, z której dochodził dźwięk, ponieważ sama bała się to zrobić.
Jak się okazało, w środku znajdowała się ofiara utonięcia. W jej ciele był krab. W pewnym momencie skorupiak wydostał się z ciała i zaczął uderzać swoimi szczypcami w drzwi chłodni. Czyli jednak żadnej tajemnicy. Ale na tej stronie była jeszcze inna historia i wcale nie mniej przerażająca. Pewien mężczyzna napisał, że kiedyś pracował przy transplantacji narządów, a jego najmniej ulubioną częścią było przygotowywanie ciał zmarłych dawców do operacji. Pewnego razu trzymał ramię zmarłego, żeby je ogolić, gdy nagle palce martwego człowieka zacisnęły się na jego dłoni. Mężczyzna odskoczył i krzyknął. Oczywiście pomyślał, że trup właśnie ożył i chce go zaatakować. W rzeczywistości po prostu przestraszył się zwykłego skurczu mięśni. Takie rzeczy czasami się zdarzają, a także wiele innych dziwnych zjawisk, które nie mają nic wspólnego z nadprzyrodzonymi siłami. To po prostu szczególne cechy naszych ciał. Rzecz w tym, że proces rozkładu zwłok zaczyna się dopiero po 48-60 godzinach po śmierci. Jedną z najbardziej przerażających rzeczy, jakie może zrobić martwe ciało w tym czasie, jest wydawanie dźwięków przypominających jęki, zwłaszcza jeśli osoba była reanimowana tuż przed śmiercią. Caleb Bake, ekspert do spraw zdrowia, wyjaśnia, że gdy lekarz próbuje reanimować pacjenta, do jego płuc i żołądka dostaje się wtłoczone dodatkowe powietrze, które może wydostać się z ciała po śmierci, na przykład podczas transportu. To właśnie dlatego ciała wydają dźwięki przypominające jęki. Funkcje życiowe również nie ustają od razu, więc zwłoki mogą się jeszcze wypróżniać, nawet jeśli serce przestało bić. Ira Pastor, dyrektor generalny BioQuark, firmy biotechnologicznej, zapewnia, że wiele genów w naszym ciele pozostaje aktywnych nawet kilka godzin po śmierci. Niektóre z nich zostały zidentyfikowane jako geny rozwoju embrionalnego. To tak jakby genom krzyczał, próbując powiedzieć organizmowi, by wrócił do przeszłości i rozpoczął życie na nowo. A ponieważ systemy ciała stopniowo się wyłączają, mięśnie mogą się kurczyć. Dlatego zwłoki w kostnicy mogą się poruszać, a nawet chwycić kogoś za rękę. Jakie znasz przypadki dziwnych zgonów? Napisz o tym w komentarzach i zasubskrybuj mój kanał. Po obejrzeniu tego filmu raczej nie odważysz się wejść do gejzeru, ani wąskiego korytarza jaskini. A mam jeszcze wiele innych historii, które mogą uratować ci życie.